Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale powiemy sobie co nieco o klanie San Tekka. Na samym wstępie jednak chciałbym zaznaczyć, iż mogą pojawić się spoilery związane z serią Wielkiej Republiki, a konkretnie chodzi o książkę Światło Jedi. Dlatego też, jeśli nie chcecie sobie spoilerować, a jesteście przed jej przeczytaniem, to zachęcam do zapoznania się z tą pozycją, a następnie powrotu do tego filmu. Całą resztę natomiast zapraszam do dalszego oglądania. Pamiętacie może Lor San Tekka? To jest właśnie ten starszy jegomość pojawiający się na chwilę przy początku siódmego epizodu, czyli Przebudzenia Mocy. Fakt jednak, że to on właśnie dzierżył kawałek mapy, która miała doprowadzić do Luke'a Skywalkera, nie jest tak do końca bez sensu. Dlaczego zapytacie? Otóż głównie dlatego, że jest on poniekąd podróżnikiem, odkrywcą, a także członkiem Kościoła Mocy, który poniekąd działał ku temu, aby przywrócić zakon Jedi. Co więcej, nie on jedyny jest podróżnikiem i odkrywcą. Za jego nazwiskiem kryje się w zasadzie cała rodzina, która zajmuje się poniekąd odkrywaniem różnorakich tras, które od setek lat pomagały pilotom. Odnosząc się do książki Światło Jedi z nowej serii Wysokiej Republiki, pojawia się tam dwóch przedstawicieli tego klanu, Marlowe i Vellis, którzy mieszkając na Naboo, dzierżą w swoich rękach funkcję strażników nadprzestrzeni. Dodatkowo zajmują się oni nie tylko pilnowaniem, żeby wszystkie trasy nie kolidowały ze sobą i żeby piloci mogli spokojnie przelecieć z punktu A do punktu B, niezależnie jak daleko to będzie, ale też samym tworzeniem tras nadprzestrzennych. Dodatkowo to z nich wyrosła również postać Mari San Tekka, która będąc jeszcze dzieckiem odkryła, iż potrafi wykrywać nieoficjalne, bezpieczne trasy nadprzestrzenne, które nazywane są drogami. Nie będę jednak w tym filmie rozwijał się na temat tego, jak działa hipernapęd, nadprzestrzeń i trasy nadprzestrzenne, głównie dlatego, że zrobili to już Dakan na swoim kanale Holokron oraz Jako na swoim kanale Biblioteka Ossus. Wracając jednak do głównego tematu, mogę jedynie dodać na ostatku, iż w legendach również są ustanowione konkretne drogi nadprzestrzenne, jednakże brak dodatkowych informacji na temat tego, jak dokładnie są ustanawiane. Można jednak śmiało założyć, iż działało to mniej więcej jak w dawnych czasach, kiedy żeglarze kreślili mapy na bieżąco w miarę pokonywania coraz większych odległości, szukając bezpiecznych przepraw do mniej lub bardziej znanych regionów. I o ile zapewne wcześniej w obecnej kanonicznej historii Republiki mogło to działać tak jak w przykładzie, który podałem przed chwilą, Tak jednak w tym momencie jestem usatysfakcjonowany tym, w jaki sposób zostało nam przedstawione, kto odpowiada tak naprawdę za tworzenie tras nadprzestrzennych, ponieważ wydaje mi się, że dość dobrze pasuje to do okresu samej Republiki, który tutaj jest obecnie przez nas omawiany. Kończąc jednak ten materiał, zachęcam do zostawienia lajka, jeśli Wam się spodobał materiał, zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz oczywiście sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji, tak więc dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. Tymczasem jednak do usłyszenia, do zobaczenia i niech moc będzie z Wami. Trzymajcie się, cześć!